siedemnastego sierpnia, godzina ósma piętnaście, miejscowość Gliwice, dziesiąty lot próbny do wspólnego gołębnika W G Olkusz. Mają do pokonania w linii prostej około dziewięćdziesiąt kilometrów. Najprawdopodobniej to już ostatni jest lot i planuję nie w niedzielę, bo wszyscy będą wypuszczać, środa lot już yy, konkursowy. No to startujemy. Uuu. Uuu. Jest tu pięćset sztuk, siedemnaście klatek, w granicach po dwadzieścia osiem, siedem poszły. Sprawdź, czy wszystkie wyszły. Kolega Janusz pomaga. Sprawdzimy. Gąbki już się... Wszystko poszło? Wszystko. Szukamy je teraz. Są. Piękna grupka. Zaś pod słonko. Piękna pogoda. Wszystkie razem. No i co? Znowu dwie grupki? O, jeden jeszcze się jednak mu... No i znowu dwie grupki. Nie, już jest jedna. Gołąbki odeszły. Poszły w kierunku na Katowice. Cała grupa. Dwa odbiły. Dwa gołąbki odbiły, wróciły się i idą w drugą stronę. Całkowicie w drugą stronę poszły na Gliwice. Jest piękna grupa, nie wiem czy widać, bo zaś pod słońce. No ale dobrze, bo słoneczko świeci. Po drodze były mgły, ale myślę, że to już o tej godzinie nie będę dolecieć, to nie będzie nic. Gołębi już nie widać, odeszły. Zamykamy, chyba że piękna pogoda, miejsce. Tutaj są bramki. Zamykamy wszystko. Jedziemy. Zobaczymy, kto szybszy. Niewykluczone, że jeszcze zrobię dodatkowo w niedzielę lot próbny, jak będzie pogoda jedenasty, ale to już na rączki elektroniczne. Typowo. Zobaczymy jeszcze. Jeszcze sprawdzamy, czy gołąbki gdzieś się nie, nie pojawiły na widoku. No niestety, znaczy nie to, że niestety, bardzo dobrze poszły. Szczerze mówiąc, to oni nawet tutaj kółka nie zrobiły. Tylko rozciągły się w lewo, w prawo, w lewo, w prawo i poszły. Wszystkie gołąbki mają iść w jednym kierunku. Rozpiętość tutaj jest parę kilometrów, ale w jed-, na jednym, na jednej trasie. Nie wracają. To znaczy się, że odeszły. Dobry lot. Do usłyszenia. W G Olkusz.